Jak wiesz, że kobieta chce intymności? Większość facetów myśli, że to kwestia uroku osobistego albo tak zwanej chemii. Ale prawdziwa intymność zaczyna się, kiedy kobieta nieświadomie ujawnia swoje emocjonalne kotwice w trakcie rozmowy. Psychologia nazywa to bramami emocjonalnymi. Jest ich 10 i każda z nich daje ci cichy dostęp do jej zaufania. Otwórz te drzwi, a ominiesz jej obronę, nie mówiąc ani słowa. Zignoruj je, a nigdy nie poczujesz, że otworzyła się całkowicie, niezależnie od tego, jak bardzo się starasz. Ostatnie z tych drzwi to najgłębszy sygnał, jaki jej układ nerwowy daje, kiedy chce się poddać. Nie przegap go. Numer 1. Mówi o przeszłych zdradach, o które nie pytałeś. Kiedy kobieta nagle wspomina o tym, że została oszukana, zdradzona lub porzucona, szczególnie na wczesnym etapie znajomości, to nie jest tylko wylewanie żalu. To nieświadomy test jej wrażliwości. Psychologicznie ona przerzuca ciężar emocjonalny, żeby zobaczyć, czy wchłoniesz go ze spokojem, czy się przestraszysz. Tu nie chodzi o litość, ale o siłę. Jeśli zachowasz spokój i będziesz niewzruszony, podświadomie uzna cię za emocjonalnie odpornego, za faceta, na którym może się oprzeć. Większość gości staje się sentymentalna. Nie rób tego. Pozostań niewzruszony. Pozwól jej wylać z siebie żal i zachowaj swój męski spokój. Ten emocjonalny kontrast jest magnetyczny. Numer 2. Żartuje, że nie jest w twoim typie. To nie jest brak pewności siebie. To przebrany test kwalifikacji. Ewolucyjnie kobiety unikają marnowania energii na facetów, którzy nie z nimi zainteresowani, więc kiedy mówi coś w stylu „chyba nie jestem w twoim typie, prawda?” Ona szuka reakcji z twojej strony, reakcji, która da jej aprobatę. Jeśli pospiesznie ją uspokajasz, tracisz kontrolę. Zamiast tego utrzymuj napięcie, uśmiechnij się lekko, nic nie mów albo zapytaj, dlaczego tak myślisz. Teraz to ona szuka twojej aprobaty. Ty jesteś tym, który ocenia. To odwrócenie ról zwiększa jej emocjonalne zaangażowanie. Numer 3. Mówi o swoim ojcu pozytywnie lub negatywnie. Niezależnie od tego, czy go chwali, czy się na niego skarży, ten temat nigdy nie jest przypadkowy. Psychologowie sugerują, że emocjonalne więzi z ojcami kształtują dynamikę przywiązania. Jeśli o nim wspomina, świadomie lub nie, pokazuje ci swoją mapę do męskiego przywództwa. Nie analizuj, tylko obserwuj. Jeśli mówi o nim z szacunkiem, prawdopodobnie dobrze reaguje na siłę i strukturę. Jeśli z żalem, może testować twoją emocjonalną stabilność. W każdym razie obecność jej ojca w rozmowie to sygnał. Wszedłeś do jej emocjonalnej przestrzeni pamięci. Odpowiedz opanowanym przywództwem. To tam rodzi się pociąg. Numer 4 wspomina o marzeniach lub ambicjach, o których nikt inny nie wie. Dzielenie się osobistymi marzeniami to nie tylko otwieranie się.
To sygnał zaufania zakorzeniony w psychologii poszukiwania nagrody. Ona testuje, czy wesprzesz, czy odrzucisz jej najgłębszą tożsamość. Słabi faceci dają aprobatę, żeby uzyskać połączenie. Faceci o wysokiej wartości słuchają bez potrzeby walidowania. To buduje twoją siłę. Kiedy się otworzy, nie przesadzaj ze wsparciem. Po prostu powiedz, to ma sens. Wydajesz się stworzona do tego. Neutralne zaufanie pokazuje, że nie musisz być pod wrażeniem i to właśnie to robi na niej wrażenie. Numer 5. Mimochodem wspomina o fizycznej bliskości z innymi mężczyznami. To nie przypadek, to test prowokujący zazdrość. Psychologia ewolucyjna pokazuje, że kobiety używają subtelnych porównań społecznych, aby zmierzyć opanowanie mężczyzny. Może powiedzieć, mój kolega z pracy ciągle wszystkich przytula, albo mój były nienawidził, kiedy nosiłam ten strój. Test brzmi, zareagujesz, czy zachowasz spokój. Jeśli ugniesz się, poniesiesz porażkę. Jeśli pozostaniesz niewzruszony, sygnalizujesz wewnętrzną pewność siebie. To jest sygnał, którego szuka jej mózg. Zachowaj opanowanie. Sygnalizuj swoją obfitość. Ona poczuje różnicę w mocy i zbliży się. Numer szóste. Pyta, co cię wkurza? To pytanie wydaje się niewinne. Nie jest. To sondaż twojej granicy kontroli. Ona próbuje zmapować twoje spektrum emocjonalne. Dlaczego? Bo kobiety podświadomie chcą poczuć twoje granice. Nie tylko to, jak miły jesteś, ale także głębia twoich uczuć i to, gdzie leży twoja czerwona linia. Jeśli unikasz pytania lub bagatelizujesz swoje emocje, tracisz swoją męską polaryzację. Zamiast tego odpowiedz szczerze i zrób pauzę. Pozwól swojej powadze zawisnąć w powietrzu. Ta cisza buduje szacunek. Numer 7 opisuje sytuacje, w których straciła kontrolę. Kiedy kobieta mówi o momentach, w których straciła opanowanie, płakała, krzyczała lub miała napad szału, to nie jest nadmiar szczerości, to sygnał poddania się. Biologicznie ujawnienie utraty kontroli jest oznaką psychologicznego bezpieczeństwa. Pyta, czy poradzisz sobie z moim chaosem? Nie próbuj naprawiać, nie oceniaj, po prostu wchłoń. Kiedy reagujesz stabilnością, a nie litością, wyzwalasz kobiecy odruch relaksowania się w twojej pewności. Numer 8. Intensywnie wspomina, że czuje się przy tobie bezpieczna. To nie jest tylko komplement, to prymitywne wrażenie, kiedy kobieta mówi, nie wiem dlaczego, ale czuję się przy tobie tak spokojnie. Sygnalizuje synchronizację układów nerwowych. Twoja obecność reguluje jej. To jest najgłębsza warstwa intymności. To nie pociąg, nie pożądanie, to zaufanie. Faceci szukający aprobaty nigdy nie uzyskują dostępu do tej warstwy. Mężczyźni, którzy opanowali spokój, opanowanie i obecność. Tak, to tutaj zaczyna się emocjonalne zaangażowanie.
Nie przez pogoń, ale przez twoją niezachwianą obecność. Jeśli nie szukasz aprobaty, a budujesz niezaprzeczalną obecność, dołącz do tego kanału.